Cześć, witajcie. Standardowo nazywam się Robert Mazurek, witam serdecznie na kanale Mr. Akumulator. Zaczniemy od pytania ważnego w kategorii akumulatorów, czyli co było pierwsze, kura czy jajo? I dokładnie to samo możemy odnieść do cen akumulatorów, bo jest coraz większa presja na rynku. Ja też to odczuwam, też to widzę po spotkaniach z klientami mojej firmy Świat Akumulatorów w Szczecinie. Oczywiście spora część naszych klientów jednak stawia na jakość i wybiera dobre, sprawdzone rozwiązania, które badam w Mr. Akumulator Labo. Jednak jest też pewna grupa, niemała, można powiedzieć też pewnie spora grupa klientów, dla których liczy się cena. Pytanie za 6 punktów dla Was i prosiłbym bardzo, żebyście Wy opowiedzieli się tam pod spodem w komentarzach, czy najpierw klienci zaczęli oczekiwać jak najniższych cen i przez to producenci zaczęli ciąć na jakości, bo nie oszukujcie się, to nie jest tak, że jeżeli spada cena, to ktoś sobie, któryś z producentów wyjmuje sobie z portfela te pieniądze i odejmuje sobie. Po prostu wymagania niższej ceny, czy też presja na niższą cenę przekłada się na to, że otrzymujemy gorszą jakość produktu. Czy też druga strona medalu, było to tak, że producenci chcieli coraz więcej zajmować tego rynku, zajmować i zajmować, przez co zaczęli ciąć na jakości te produkty. Produkty stały się tańsze, oni zaczęli stawać się popularniejsi. Ja nie mam jednoznacznej odpowiedzi, czy to jest tak, że to presja ze strony Was, kupujących klientów, powoduje to, że mamy na rynku wysyp po prostu tanich produktów, które no, w głównej mierze stoją tylko koło produktów i że sytuacje takie, że kupujesz akumulator i użytkujesz go 10-15 lat, to już można sobie bardzo dawno odstawić do lamusa. No i teraz zmierzamy już ku finałowi tego pytania, czyli zapraszam na odcinek, gdzie przetestuję chińskie AGM-y. Celem dzisiejszego odcinka jest przetestowanie akumulatorów rozruchowych wykonanych w technologii AGM VRLA. To jest bardzo ważne, abyście na to zwracali uwagę, bo sama mata AGM wrzucona w akumulator jako separator, jednocześnie jako potencjalny zbiornik na płyn nie tworzy jeszcze AGM-a. AGM to jest akumulator, który oprócz tej maty AGM posiada jeszcze zawory VRLA, które regulują ciśnienie wewnątrz akumulatora. W zasadzie nie dopuszczają ciśnienia czy też zewnętrznych składników do wnętrza tego akumulatora. I to na tyle. Udało mi się kupić kilka sztuk akumulatorów wyprodukowanych w Chinach, takich 70. i 95.
No i chcę sobie te akumulatory sprawdzić pod kątem tego, jak one wyglądają na tle konkurencji. W tym odcinku pokażę Wam, jakie parametry ma 70 i 95. Rozruchowa, produkowana w Chinach. Cena jest bardzo atrakcyjna dla mnie jako dla kupującego i później wprowadzającego na rynek ten produkt. I to jest produkt, który od takich baterii typu, które będę później testował, typu Bosch, Varta, Centra i yuasa, jest no, znacząco tańszy. To nie będzie różnica 5 czy 10 zł, tam będzie różnica rzędu 100, 150, może nawet 200 zł na sztuce. No i teraz pytanie, jak to się odnosi. O tych kwestiach moralnych to pogadam na sam koniec. Akumulator o pojemności 70 Ah, wykonany w obudowie L3, czyli 278 mm w podstawie, 195 mm na szerokość i wysoki na 190 mm. Ten akumulator postawiony na wadze widzimy 20 092 gramy. Później przeprowadzamy test elektryczny tego akumulatora w dniu dostawy przy napięciu 12,82 V w temperaturze 15 stopni Celsjusza. Prąd rozruchowy zadeklarowałem 700, no i ten akumulator pokazał 700, rezystancja wewnętrzna 3,7 mOhm, poziom naładowania 100%, poziom sprawności 100%. I zaczynamy od testu prądu zwarciowego, czyli przy użyciu testera Lewanda B200. Obciążamy ten akumulator przez 30 sekund prądem zwarciowym deklarowanym przez producenta. No i w temperaturze 15 stopni ten prąd zwarciowy wynosi 2279 amperów. Tyle w 30 sekund był nam w stanie dostarczyć ten akumulator w temperaturze 15 stopni Celsjusza na plusie i spadek napięcia 8,52 V. Ten akumulator trzeba było doładować przez godzinkę, aby można było zabrać się za test pojemności RC, czyli test pojemności rezerwowej. Po godzince ładowania akumulator jeszcze godzineczkę sobie odpoczywa i podłączamy go pod alfabata, obciążamy prądem na natężeniu 25 A, temperatura wynosi 15 stopni i liczymy minuty, jak długo ten akumulator będzie się rozładowywał do napięcia 10,5 V. Te minuty pojawiają się na poziomie 137 minut, czyli trochę ponad 2 godziny, 2 godziny i 17 minut. I szacujemy na podstawie przeliczeń wzorów z pojemności rezerwowej RC na pojemność wyrażoną w amperogodzinach zgodnie z normą i wychodzi nam 87,67 amperogodzin. Kluczową sprawą są jednak minuty. No, akumulator jest solidnie rozładowany, należy go naładować. Proces ładowania 24-godzinny, później 24 godziny odpoczynku i po takim odpoczynku podłączamy ten akumulator pod test C20.
C20 oznacza, że 70 Ah dzielimy przez 20 godzin i wychodzi nam prąd, bo literki H, czyli godziny się skracają, 3,5 ampera. I ten akumulator obciążony prądem o natężeniu 3,5 ampera, aby udowodnić, że posiada 70 Ah, musi się rozładowywać przez 1200 minut. Temperatura wynosi 15 stopni Celsjusza i ten akumulator do tych 10,5 V rozładowuje się 1282 minuty, czyli 82 minuty w zapasie to jest 1 godzina i 22 minuty. Oszacowana pojemność tego akumulatora wynosi 74,79 Ah. Na dole Wam jeszcze tutaj pokazuję, że temperatura 25 stopni, jaką podają producenci w warunkach laboratoryjnych, minus 15, które było, daje nam 10 stopni różnicy, razy 0,5% na każdy stopień. I teoretycznie nawet gdyby ten akumulator w tej temperaturze miał 66,5 amperogodziny, wyliczone uznać by należało, że ma 100% swojej pojemności w odniesieniu do skompensowanej temperatury. Jednak my widzimy 74 amperogodziny, czyli nie dość, że w niższej temperaturze udowodnił swoją wartość, swoją pojemność, no to jeszcze ten zapas jest taki dość solidny w okolicach 8 amperów, różnica pomiędzy tym minimum a tym, co osiągnął. Po takim rozładowaniu po raz kolejny akumulator należy doładować. Akumulator ładuje się przez 24 godziny, 24 godziny odpoczywa i trafia do zamrażalnika na 24 godziny. Wyjęty z zamrażalnika od razu trafia na test zwarciowy. Taki akumulator po takim 24-godzinnym mrożeniu w temperaturze minus 25 stopni ma swój prąd zwarciowy na poziomie 1153 amperów. Tak mniej więcej połowa tego, co miał w temperaturze plus 15 stopni, no to ta różnica jest na poziomie 40 stopni, różnica pomiędzy tym, co było w minusie, a tym, co jest w plusie. I też, jak widzicie, napięcie spada bardzo znacząco w temperaturach ujemnych do 4,73 V i zaraz po takim teście testerem GIT-1 sprawdzamy parametry elektryczne. Akumulator zmrożony do minus 25 stopni po teście zwarciowym przy napięciu 12,42 V generuje z siebie jeszcze 465 A prądu rozruchowego oszacowanego przez GIT-a. Rezystancja 5,5 mOhm, poziom naładowania 60%, poziom sprawności 98%. Tak wyglądają parametry chińskiej 70. Mówimy tu o 70 AGM-ów, AGM do akumulatorów, do pojazdów ze start-stopem, do bardziej bogatych samochodów. I teraz mam jeszcze jeden akumulator 95. Pokażę Wam, jak wyglądają parametry 95. Akumulator już jest w bloku L5, czyli ma 35 cm długości, 17,5 cm szerokości, 19 cm wysokości. No i zaczynamy od wagi 25 736 gramów. Zaraz po sprawdzeniu wagi sprawdzamy parametry elektryczne tego akumulatora przy użyciu testera GIT-1. Temperatura 15 stopni, napięcie na akumulatorze 12,83 V, 850 amperów, tak założyłem, że powinien mieć, ma 856, 3 miliohmy rezystancja wewnętrzna, poziom naładowania 100%, poziom sprawności 100%. Akumulator zaczyna od razu z grubej rury, czyli od testu zwarciowego. Test zwarciowy 2783 ampery, spadek napięcia 8,53 V w temperaturze 15 stopni. Akumulator zostanie przez godzinkę podładowany, godzinkę odpoczywa i trafia na test pojemności rezerwowej RC. Obciążony prądem o natężeniu 25 A w temperaturze 15 stopni rozładowuje się i osiąga napięcie 10,5 V w 186 minucie, czyli po ponad 3 godzinach i 6 minutach. Oszacowana pojemność przeliczona zgodnie z wzorem z RC na C20 to jest 111,64 amperogodziny. Akumulator oczywiście należy naładować solidnie, 24-godzinne ładowanie, 24 godziny przerwy i akumulator trafia na test pojemności C20 przy użyciu EBC, takiego obciążeniowego laboratoryjnego urządzenia. No i teraz co? 95 należy podzielić 95 amperogodzin, a H należy podzielić na 20H. Literki H nam się skracają i wychodzi nam 4,75A. I teraz obciążyć ten akumulator prądem o natężeniu 4,75 ampera należy. Temperatura mamy 15 stopni i ten akumulator pasowałoby, żeby rozładowywał się minimum 120 minut, aby udowodnić, że posiada te 95 amperogodzin do napięcia 10,5 V. No i okazuje się, że ten akumulator rozładowuje się przez 1220 minut, co daje jeszcze 20 minut zapasu. Oszacowana pojemność to jest 96,61 amperogodziny. I również mamy tutaj te 10 stopni różnicy pomiędzy normą a warunkami testu. No i można by uznać, że nawet gdyby pojemność tego akumulatora dla tych 15 stopni wyszła 90,25 amperogodziny, uznałbym osobiście, że ten akumulator ma 100% swojej pojemności w odniesieniu do konkretnej temperatury. Po takim rozładowaniu akumulator należy solidnie doładować, odczekać 24 godziny i wrzucić na kolejne 24 godziny do naszego tutaj laboratoryjnego zamrażalnika. Po 24 godzinach wyjmujemy ten akumulator, minus 25 stopni Celsjusza minimum na tym akumulatorze jest i poddajemy go testowi prądu zwarciowego. 30 sekund katowania, no i pojawia nam się wynik 1414 amperów prądu wygenerował z siebie ten akumulator w ciągu tych 30 sekund. Napięcie zaś spadło do 4,8 V.
No i zaraz po takim teście prądu zwarciowego sprawdzamy przy użyciu testera GIT-1, jak wyglądają parametry elektryczne tego akumulatora. Minus 25 stopni Celsjusza, napięcie 12,42, 536 amperów oszacowane przez GIT-1, rezystancja wewnętrzna 4,8 mOhma, poziom naładowania 59% i poziom sprawności 94%. Tak wyglądają parametry elektryczne tych akumulatorów. Ja mam taką jedną drobną uwagę, bo ja już zauważyłem w wielu akumulatorach, że na przykładzie AGM-ów mamy albo sytuację taką, że wychodzą nam super pojemności, ale tak z tym rozruchem jesteśmy na pograniczu tego, co producent obiecał na naklejce, czy też tego, co ja sobie tutaj gdzieś zakładam. Albo mamy super parametry rozruchowe, ale tak delikatnie rozjeżdżamy się z tymi parametrami pojemnościowymi. Tutaj wychodzą nam przyzwoite zapasy w teście rezerwowym na pojemnościach. Potwierdzają się parametry na prądzie C20 i pojemność jest takim pewnym parametrem. Natomiast ten rozruch jedzie tak delikatnie, delikatnie w granicach tego, co chciałbym oznaczyć na etykiecie, jeżeli zdecydowałbym się wprowadzić na rynek takie akumulatory. Teraz co nas czeka? Czeka nas to, że w niedługim czasie Bosch, Varta, Centra, Yuasa, zobaczymy co jeszcze, kilka innych akumulatorów w kategorii AGM dokupię i będę sukcesywnie porównywał. Chyba mi się tego nie uda zrobić jako jeden odcinek, raczej będę tak powiedzmy dwójkami dorzucał do tego testu i podobnie jak jest z testem akumulatorów 50 Ah, będę po prostu go uzupełniał o kolejne akumulatory, o kolejne, o kolejne akumulatory, aby też zbędnie nie przedłużać tych odcinków. Z mojej strony to na tyle. Chciałbym, abyście się podzielili w komentarzach odnośnie waszych opinii, czyli co było pierwsze? Nacisk klientów na to, żeby obniżać cenę, przez co poszła jakość w dół, czy też chciwość producentów, którzy chcieli mieć jeszcze więcej produktów na rynku, chcieliby, żeby one się coraz częściej psuły i żebyście wy musieli częściej kupować. Co według Was spowodowało, że presja cenowa plus te wszystkie elementy powodują to, że tak w szczery sposób mamy do czynienia z coraz gorszą jakością akumulatorów, nie tylko na polskim rynku. Nie mówimy tu o akumulatorach przemysłowych, mówimy tutaj o takich prostych rozwiązaniach rozruchowych, które chyba producenci już mają w głębokim poważaniu i czynią sobie z tego grubą nieprzyzwoitość. Tak. Zostaw lajka, jeżeli jeszcze nie subskrybujesz, zachęcam Cię, aby to zrobić. Pozdrawiam serdecznie i zapraszam do Szczecina, Gryfińska 106, świat akumulatorów. Trzymajcie się, cześć.